Myśmy się spodziewali, że taki zwrot inwestycji to jest kilka ładnych lat, na pewno w granicach dziesięciu. Życie pokazuje, mamy tę elektrownię niemal rok, że będzie to okres krótszy.
Instalacja w naszej firmie działa od około trzech miesięcy i już udało nam się e, zaobserwować oszczędność około pięćdziesiąt procent na rachunkach za energię elektryczną w porównaniu do średniej z zeszłym roku.
I, i uważam, że absolutnie montaż elektrowni czy montaż różnego rodzaju odnawialnych źródeł energii ma sens. Powinniśmy w ten sposób chronić swoje środowisko dla naszych dzieci.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że zdecydowaliśmy się na instalację elektrowni fotowoltaicznej i myślimy o rozszerzeniu działalności proekologicznej w innych lokalizacjach naszej firmy.
Taką wartością absolutnie dodaną jest to, że macie Państwo poczucie, że Wasze żarówki, jak się świecą w biurze, to absolutnie nie jest z tym związane jakieś dodatkowe zatrucie środowiska. Nie ma emisji, jest to po prostu czysta energia.